Witam serdecznie w szóstym odcinku programu Futsal w Tarnowie. Kolejna kolejka dostarczyła nam wielu wrażeń na boisku, a teraz spójrzmy, jak to wyglądało w pierwszej lidze. Lech Torpeda wraz z Gryfem otworzyli szóstą kolejkę. Gryfowcy jako pierwsi przejęli inicjatywę i trafili do bramki, autorem Adam Zawada. Później obie drużyny nie rozluźniały już szyków obronnych, jednak kilkadziesiąt sekund przed końcem Zieloni dołożyli drugiego gola z nogi Krystiana Białki. To dodało im skrzydeł, gdyż drugą odsłonę rozpoczęli od celnego strzału Pawła Knapa. Później Lech Torpeda, wycofując bramkarza, chciała podnieść swój wynik, lecz ich nieuwagę wykorzystali przeciwnicy, a kilka sekund potem trafili po raz kolejny za sprawą znanego Rafała Ciesielskiego. To właśnie oni zgarnęli 3 punkty.
Bardzo dobrze, żeśmy zaczęli mecz, pomimo tego, że straciliśmy tą bramkę, trudno trafiło się, ale gra była powiedzmy po obu stronach, troszeczkę żeśmy tą piłkę przypilnowali. Były tam szanse, Adam Markiewicz miał dosyć dwie sam na sam, no niestety nie udało się. Poszły od nich kontry, tam bodajże był wynik 2-0, 3-0, no i to wszystko tak szło już w ich kierunku. Tak to wyglądało. No potem brakło troszkę widać sił, poszły kontry 1 na 1, tam widzę chłopak z dziewiątką bardzo dobry, to indywidualność widać. Załatwił, że tak powiem, mecz, tam był wynik chyba 6-0, tak, także cóż tu dużo rozmawiać, byliśmy gorsi. Szanowali piłkę na początku, to nas może zaskoczyło, bo chcieliśmy tu pograć już tak rozsądniej tą piłką. Niestety oni ją poszanowali, bo w trzeciej akcji, z tego co kojarzę, była bramka. No mądrzej zagrali, no tak trzeba grać futsal, przytrzymać tą bramkę, czekać na jakąś kontrę, jak się ma jeszcze no, piłkarza, który potrafi tam nawinąć jednego, dwóch na 2 metrach, tak to się kończy. Wracamy trochę do składu, Bartek Kieroński wrócił do nas na poprzedni mecz, 4-3 z Westowią, dobrze się zapowiadało, dzisiaj żeśmy też dwóch do zmiany było, wydawało się, że to się lepiej poukłada, no nie wyszło, nie wyszło, cóż tu dużo mówiąc, trzeba patrzeć na następny mecz, jak to każdy piłkarz powie. Pozdrawiam sympatyków piłki nożnej, myślę, że spotkamy się w piątek bodajże na Termalice, także wszystkich sympatyków piłki nożnej w Tarnowie, futsalu, jak i równo piłki trawiastej. I do następnych meczów. Również całą ekipę tutaj obsługi futsalu. Dziękuję.
Powiem szczerze, że tak wysokiego wyniku się nie spodziewałem, bo ostatnio skuteczność nam dość mocno szwankowała, także strzeliśmy ledwie 4 bramki od początku sezonu. Dzisiaj wpadło 6, także no jestem zaskoczony.
Ale no była koncentracja przed meczem i nie zlekceważyliśmy rywala i tym samym ten wysoki wynik. Chociaż tutaj przede wszystkim bardzo dobra gra naszego bramkarza, on dobrze bronił. Myśmy wyprowadzali fajne kontry i strzelali zawodnicy defensywni, między innymi dwie bramki Adama Zawady, strzelił też Paweł Knap, także strzelali inni zawodnicy, czyli oni po prostu wzięli ciężar tej ofensywy na swoje barki i tutaj należy upatrywać pozytywnych aspektów przed kolejnymi meczami. Do każdego meczu podchodzimy z szacunkiem do rywala, ale no nie oszukujmy się, no my byliśmy w tamtym sezonie wysoko w tabeli i tutaj no jednak jest różnica w grze i różnica w wyszkoleniu technicznym, no i w zgraniu też drużyny, więc no my nie wchodziliśmy w żadne prawda, ustępstwa i dla nas było tylko i wyłącznie cenne 3 punkty, no i zdobyliśmy 3 punkty. Pozdrowić chciałem przede wszystkim Urząd Gminy Borzęcin na czele z wójtem i Radą Gminy za finansowanie, za pomoc, wsparcie i dzięki tej instytucji tutaj jesteśmy, także bardzo serdecznie dziękuję samorządowi.
Drugim meczem było ciekawe i zacięte spotkanie Westovii i Topikaru. Seledynowie od razu przystąpili do ataku i udało im się trafić. Gol z nogi Bartłomieja Krużela. Chwilę potem Tomasz Mikoś podniósł wynik na 2-0, a po nim trzecie i czwarte trafienie dołożyli Daniel Przydział i Damian Świątek, kończąc odsłonę na 4-0. W drugiej Żabki próbowały się zrehabilitować. Strzał Artura Kozy. Westovia wycofała bramkarza, by podnieść wynik, ale przypłaciła to kilkoma bramkami. Mimo drugiego gola Westovii, to Topikar wygrał dzisiejszy mecz i zdobył 3 punkty.
Grało się dobrze, trzeba powiedzieć, bacząc na wynik dość wysoki 8-2. Także grało się dobrze. Spodziewaliśmy się meczu na styku, koło remisu, a być może nieznacznej czyjejś wygranej. Mieliśmy sparring tuż przed rozpoczęciem sezonu z Westowią i to Westowia w tym sparingu była drużyną lepszą. Coś nie zadziałało w niej dzisiaj, nie było szczęścia, tego czego czasem i nam brakuje, no ale taki jest sport, taka jest ta piłka i cieszę się, że i przy nas ono czasem to szczęście bywa. Pozdrawiam mojego następcę, który tu będzie zaraz mówił, wybitnego działacza sportowego Tarnowa, Okręgu Tarnowskiego. Bardzo go lubię. I kogo jeszcze? No wszystkich, kto chce pozdrowienia, to proszę bardzo. Aha, wiem, jeszcze przypomniałem sobie, pozdrawiam moje dwie szóstki z historii. Natalio, kocham cię.
Co się stało, że wynik taki wysoki? No na pewno rywal dobrze usposobiony, bo od tego trzeba zacząć, że bardzo dobrze się poruszał po boisku, szybko, żwawo, dynamicznie i to przynosiło efekty w postaci okazji strzeleckich. U nas niestety niefrasobliwość w defensywie daje po raz czwarty z rzędu i niestety nie wyeliminowaliśmy tego, chociaż było ciut lepiej na początku, natomiast później tracimy znowu bramki.
Gdy się przegrywa już dużą ilością bramek, no to już trzeba się otworzyć, już trzeba atakować, wycofaliśmy bramkarza. No i to też niestety przyniosło korzyści, ale dla rywala, który strzelił kolejne bramki. My zdołaliśmy strzelić dwie, były jeszcze kolejne sytuacje. Rywal wygrał zasłużenie, no od tego trzeba zacząć i trzeba pogratulować Topiekarowi bardzo dobrze rozegranego spotkania. Spodziewaliśmy się, że są to młodzi chłopcy, bardzo dynamiczni i wiedzieliśmy, że będzie bardzo ciężko ich upilnować. Natomiast liczyliśmy, że w końcu nasza obrona zadziała, ale po raz kolejny się nie udało, znowu stracimy bramki. Mówię, no czwarty mecz rzędu i to jest klucz do tego, że tych punktów mamy w tej chwili po tym meczu 0, a nie 3. No, standardowo chciałem pozdrowić wszystkich uczestników Tarnowskiej Ligi Futsalu. Cieszę się, że są nowe drużyny, które zgłosiły się do czwartej ligi. Mam nadzieję, że będą te czerpały radość, czasami smutek, tak jak ja w tej chwili z powodu porażki, ale taki jest sport, taka jest piłka nożna, taki jest futsal. Więc pozdrowienia dla wszystkich jeszcze raz i całą ekipę prowadzącą nasze rozgrywki, operatora, prowadzącą opiekę medyczną, ochronę, sędziów i wszystkich.
W kolejnym spotkaniu Panorama walczyła z młodymi akademikami. Od początku było zaciekle. Swoją szansę na boisku w końcu wykorzystali panoramiczni, gol Artura Barszcza, co przełożyło się na wynik 1-0 na koniec połowy. W drugiej gra była nerwowa, rozdano kilka żółtych kartek. Chwilę potem pomarańczowi trafili po raz drugi za sprawą Michała Zborowskiego, a po nim trzeciego gola zdobył Dawid Nowak. 2 minuty przed końcem Panorama wycofała bramkarza, by potwierdzić swoją przewagę, jednak AFT wykorzystało to. Gol Marcina Tupka. Przeciwnicy odwdzięczyli się, aplikując bramkę, czym zdobyli 3 punkty w tej kolejce.
Czy mecz był do przewidzenia, że chłopaki będą się bronić i kontrować, no bo oni głównie tak grają, czyli zawężają w tyle i potem wprowadzają kontrataki. I tego się spodziewaliśmy. Nie, prosto na pewno nie było, bo chłopaki naprawdę wybiegani i wiedzieli, jak się ustawić, aczkolwiek no, z czasem coraz lepiej to nam wychodziło. Szkoda tylko troszeczkę, że sędziowie nie za bardzo potrafili ogarnąć pewien fragment gry, no ale poza tym było okej. Zawsze trzeba się spodziewać pewnych wyników, no może niekoniecznie 4-1, ale zwycięstwa na pewno, no bo gramy w każdym meczu o 3 punkty, no i dążymy do tego upragnionego mistrzostwa. A jak będzie, zobaczymy. Chłopaków z drużyny no i wszystkich sympatyków i kibiców futsalu tarnowskiego.
Dobrze przygotowane drużyny Lumaro i Spawmaru przystąpiły do meczu. Jako pierwsi popisali się celnością czerwoni, bramka z nogi Marcina Barwacza. Zaraz po nim Adrian Ślęzak trafił drugą. Później Lumaro znowu miało szczęście, celny strzał kończący połowę na 3-0. W drugiej odsłonie zawodnicy podwoili siły na początku, nie tracąc ani zyskując bramek. Dopiero po 10 minutach Szymon Adamski dołożył czwartego i piątego gola, czym zapewnili sobie zwycięstwo w tym spotkaniu.
Na pewno się nie spodziewałem, znaczy no wynik na pewno też nie odzwierciedla zawsze meczu. W tym akurat dzisiaj dobrze się to wszystko ułożyło. Dobre rozpoczęcie, 1-2-0, nawet nie wiem, ile było do połowy, ale w każdym razie no zawsze myślę, że każdej drużynie to na dobre wychodzi, jak się dobrze rozpoczyna mecz, strzela się bramkę jedną, drugą.
Rywal na pewno miał swoje sytuacje. U nas cała drużyna bardzo dobrze pracuje na całej szerokości, długości boiska. Oczywiście błędy się zdarzają, są nieuniknione, ale zawsze gdzieś ktoś w ostatnim momencie albo bramkarz obroni, albo gdzieś tam zawodnik zawsze włoży na samym końcu tą nogę. No i dzisiaj, tak jak właśnie było widać, wynik 5-0. No super, no by tak dalej. Na pewno graliśmy dzisiaj dużo, dużo piłką. W pierwszej, w drugiej połowie myślę jeszcze, jeszcze więcej. Także no jak piłka chodzi, sytuacje same się stwarzają. No, piłka nożna prostą grą jest, przyjmij, podaj i wyjdź na pozycję. Także jak te wszystkie elementy zaskakują, wszystko się rozgrywa w dobrym momencie, jest timing, no to wychodzi. Także można powiedzieć, że bramki dosyć, można powiedzieć, że prosto, aczkolwiek no, trzeba było włożyć dużo, no, dużo siły, w każdy mecz wkładałem dużo siły, także żeby wybiegać to każdą bramkę i żeby wygrać, o to chodzi. Chciałbym pozdrowić Łukasza Chrobaka, wracaj do zdrowia.
Właśnie dzisiaj będę mógł chyba lepiej ocenić za boiska, jak to wyglądało. Wyjątkowo niekonsekwentnie graliśmy dzisiaj, szczególnie w obronie. Ze świetnie dysponowaną drużyną, bo drużyna dzisiejszego rywala naprawdę fajnie poukładany zespół, bardzo mądrze grający technicznie. Także przy tej naszej niekonsekwencji wynik jest jaki jest, 0-5, tak? Nie mieliśmy za wielu sytuacji, także no, ten mecz tak troszeczkę oddaliśmy bez walki. Miałem wrażenie, trochę szkoda, bo mieliśmy fajną pasę, dwa ostatnie mecze zwycięskie, więc myślałem, że uda się też dzisiaj, no ale niestety drużyna dzisiaj była zdecydowanie mocniejsza od nas. Było chyba na co popatrzeć, ale jednak drużyna przeciwna stwarzała fajne, fajne akcje, także bardziej chyba dzisiaj na nich, niestety. Moich kolegów może i życzymy, żeby się nie poddawali i będziemy walczyć w kolejnym meczu.
Ostatnim meczem szóstej kolejki było spotkanie Proremu z Rock'n'Rollem, dwiema dobrymi drużynami. Od początku było to wyrównane i w porównaniu do poprzedniej rozgrywki spokojne spotkanie. Dzięki dobrej obronie zawodnicy nie tracili bramek, kończąc połowę bezbramkowym remisem. W drugiej gra wyglądała podobnie, piłkarze dawali z siebie wszystko, jednakże piłka nie lądowała w bramce. Remis zmusił drużyny do podzielenia się punktami.
No i my, i drużyna Proremu nastawiła się ewidentnie na defensywę, aby nie dopuścić do straty bramki. No, przeciwnicy grali w czwórkę, no to pewnie to było też tak sobie założyli, ale to też czasami tak jest, jak się gra w czterech, to się może ma więcej nawet sił. No i tak to wyglądało ten mecz. Mecz wyglądał do jednej bramki. Podejrzewam, że kto by tą bramkę strzelił, to by ten mecz wygrał. Ale skończył się 0-0, także i my, i Prorem mamy po punkcie. W każdym meczu gramy o zwycięstwo, więc chcieliśmy wygrać, bo już od chyba 4 czy 5 kolejek żeśmy nie wygrali. No ale nic, no 0-0, też cieszymy się z tego punktu i za tydzień kolejny mecz. Pozdrawiam wszystkich sympatyków tarnowskiego futsalu i też serdecznie zapraszam na 9. Puchar Tarnowa, który się odbędzie w sobotę 21 listopada na hali OKU w Mościcach.
Mamy też jeszcze wolne miejsca, gdyby któraś drużyna jeszcze chciała wziąć udział. Także więc od godziny 9 w sobotę zapraszamy na emocje o Puchar Tarnowa.
Czy na pewno chcieliśmy zgarnąć 3 punkty, ale sytuacja nas do tego zmusiła, że graliśmy gołą czwórką i naszym sukcesem było niestracenie bramki. Jakby się coś udało, to byśmy strzelili, ale z remisu też się cieszymy, bo wiadomo, Rock'n'Roll miał praktycznie dwie czwórki i naciskali, no ale niestety nie udało im się strzelić bramki. No typowy mecz walki na remis i cieszymy się z jednego punktu. To Rock'n'Roll bardziej się zaskoczył tym, co myśmy grali, bo na pewno oni liczyli na to, że my będziemy atakować, a oni grają na ogół wszystkie mecze z kontry, więc dzisiaj to oni musieli zaatakować i to był woda na młyn dla nich, bo też musieli zaatakować i się otworzyć, a nikt nie chciał stracić bramki, no i mecz wyglądał jak wyglądał, więc nie był piękny dla oka, ale cały czas były szachy na boisku. Chcę pozdrowić na pewno żonę Anetę, Klaudię i Julię. Dziękuję.
W sobotę 21 listopada na hali OKU odbędzie się 9. Puchar Miasta Tarnowa. Serdecznie wszystkich zapraszamy. A po więcej informacji można sięgnąć na stronie futsal.tarnów.pl. Popatrzmy teraz na wyniki oraz tabelę pozostałych lig. Najlepszą bramką z zeszłego tygodnia okazał się gol Daniela Bielaka z Topikaru. A teraz zobaczmy na propozycję szóstej kolejki i nie zapomnijcie oddać głosu pod facebookowym postem. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Oglądajcie nas za tydzień w środę o godzinie 20:15 oraz na stronie imav TV.